Co musi mieć strona www, by sprzedawała? Ze stronami internetowymi jest trochę jak z telefonami. Kupujemy je średnio co 3 lata i zawsze przed zakupem zastanawiamy się, jakich funkcji potrzebujemy. Jeżeli prowadzisz lokalną firmę, obejrzyj ten film i zobacz, na jakich elementach Twojej strony warto się skupić, jeżeli zależy Ci na zwiększeniu sprzedaży. Responsywność. W dzisiejszych czasach ponad 70% odwiedzin stron internetowych odbywa się przy użyciu telefonów. Nie mieć responsywnej strony www to tak jakby nie mieć strony w ogóle. To nie tylko problem wizerunkowy, ale również realne utrudnienie klientom płatności, znalezienia numeru telefonu, wypełnienia formularza kontaktowego czy przejrzenia galerii realizacji. Wszyscy wiemy, że w dzisiejszych czasach klienci są coraz bardziej wygodni. Responsywność to znakomite ułatwienie i podstawowy sposób podniesienia sprzedaży ze strony www. Odpowiednia treść. Content is the king, jak to mawia się w środowiskach copywriterów. Treść na naszej stronie jest jednym z jej kluczowych elementów. Po pierwsze, ze względu na użytkowników, którzy gdy zobaczą, że firma mówi ich językiem i rozumie ich problemy, zaufają ofercie o wiele szybciej. Po drugie, ze względu na pozycjonowanie strony w wyszukiwarkach. Czym lepiej napisany tekst, tym więcej właściwych klientów wyląduje na Twojej stronie, a stąd już tylko krok do zakupu lub kontaktu. Design. Klienci lubią, gdy firma, z której usług korzystają, po prostu dobrze wygląda w internecie. Tu wcale nie chodzi o wypasione animacje, wodotryski i fajerwerki. Wręcz przeciwnie. Nowoczesne strony www stawiają na czytelność informacji, zwłaszcza na telefonach. Łatwość nawigacji i szybkie dotarcie do docelowego punktu strony. Oczywiście dalej musimy pamiętać, że kupujemy oczami, więc dobre zdjęcia, dopracowane grafiki są kluczowe. Warto natomiast pamiętać, że nie powinniśmy dopuścić do przerostu formy nad treścią. Optymalizacja i pozycjonowanie. Ok, stronę trzeba mieć, ale żeby pozyskiwać dzięki niej nowych klientów, musimy dać się znaleźć. Jeżeli masz na lokalnym rynku 5 konkurentów, a Twoja strona nie mieści się na pierwszej stronie wyników wyszukiwania, to znak, że musisz zrobić coś więcej. Lepsza treść z odpowiednimi frazami kluczowymi, lepsza optymalizacja i szybsze ładowanie, więcej linków prowadzących do strony. Sukces pozycjonowania zależy od Ciebie, ale również od wiedzy i umiejętności osób wykonujących dla Ciebie stronę www. Bo przecież trudno oczekiwać, że będą się do nas zgłaszać tłumy klientów, gdy nikt nawet nie wie, że firma ma swoją ofertę w internecie. Blog. Teksty dla wyszukiwarki to jedno, ale nie można też zapominać o klientach. Jeżeli dzielisz się na swojej stronie wiedzą, doświadczeniem, pomysłami i nowinkami, budujesz wizerunek eksperta i docierasz precyzyjnie do osób zainteresowanych Twoim obszarem działalności.
Dodatkowo blog jest bardzo dobrym narzędziem pozycjonowania i zyskuje coraz większą siłę jako narzędzie reklamowe, podnoszące sprzedaż w firmach, które wiedzą, jak się za niego zabrać. Znasz teraz 5 podstawowych punktów, które najmocniej podnoszą sprzedaż na stronie internetowej dla lokalnych firm. Warto pamiętać, że tak jak z telefonem, który starzeje się po 3 latach, podobnie jest ze stroną internetową. Dlatego zarówno design, jak i treść oraz zdjęcia warto dopasowywać do tego, czego aktualnie oczekują od nas klienci. Bo trendy się zmieniają, ale chęć rozwijania biznesu ciągle pozostaje, a trudno ją realizować przestarzałymi narzędziami.